Cześć, tu Natalia z Projektu X. Dziś opowiem Wam piękną historię o wilku, który uratował swoją ukochaną wilczycę z klatki, w której zamknęli ją myśliwi. To jednak nie koniec tej pięknej historii. Koniecznie zostańcie ze mną do końca. Dwójka myśliwych przeprowadziła się na wieś. Od dawna marzyli, że kiedy w końcu zamieszkają nieopodal lasów, będą mogli częściej wybierać się na polowania. To była ich ulubiona rozrywka. Czasem dla zabawy chwytali ofiary i zabierali je do domu. Zdarzało się również, że zamykali je w klatkach, które stały wystawione na podwórku tak, by nieliczni sąsiedzi widzieli, jacy z nich odważni i sprytni łowcy. Tak właśnie było tego dnia. Po raz kolejny mężczyźni wrócili z lasu z dzikim zwierzęciem. Tym razem udało im się schwytać wilczycę. Oboje byli z tego czynu bardzo dumni. Uważacie, że to fajne trzymać na swojej posesji dziką wilczycę? Po co im ona? Dla rozrywki? Zabawy? Nikt nie znał przyczyny okrutnego hobby, a do tego myśliwi mieszkali w domu ze wszystkich stron otoczonym lasem, z dala od ludzkich spojrzeń. To dlatego właściwie nikt nie wiedział, co się dzieje za domem nowych przybyszów. Dopiero później okazało się, że od wielu miesięcy stała tam klatka, w której ta dwójka myśliwych trzymała dzikie zwierzęta. Tak się jednak złożyło, że jeden z lokalnych nauczycieli lubił w weekendy organizować dzieciakom wyprawy do lasu, gdzie pokazywał im różne gatunki drzew, roślin, owady i zwierzęta. Wierzył, że znajomość tego, jak funkcjonuje dzika przyroda, pomoże im się rozwijać i spojrzeć na świat z nowej perspektywy. Robił to z dobrego serca, nieodpłatnie, a dzieci uwielbiały słuchać jego opowieści i wędrować z nim po gęstym lesie. Pewnego dnia nauczyciela doszły słuchy, że dwójka myśliwych, która wprowadziła się do okolicy, trzyma w klatce dzikiego wilka. Chciał przyjrzeć mu się bliżej, dlatego pojechał do nich jeszcze tego samego dnia. Niestety po dotarciu na miejsce nie miał dużych szans dokładnie przyjrzeć się wilczycy. Jak zbliżał się do klatki, zauważył go myśliwy, któremu wyraźnie się nie podobało, że ktoś nieproszony kręci się po jego posesji. Natychmiast wyszedł z domu i pośpiesznie zakładając kurtkę, zwrócił się do nauczyciela słowami: „Czego się gapisz? Wilka nie widziałeś?" Nauczyciel, znając zwyczaje tych zwierząt, wiedział, że męski osobnik nigdy nie zostawiłby swojej wilczycy i z pewnością będzie próbował ją uratować, nawet jeśli miałoby go to kosztować życie.
Jak się później okazało, mężczyzna miał rację. Następnego dnia po pracy znowu wybrał się w miejsce, gdzie po klatce krążyła niespokojna, zestresowana wilczyca. Tym razem nauczyciel nie zauważył nikogo w pobliżu, dlatego przyspieszył kroku i śmiało zbliżył się do zwierzęcia. W pewnym momencie nieopodal klatki na piasku zauważył niedawno powstałe wilcze tropy. Teraz już nie miał żadnych wątpliwości, że wilk odwiedza swoją ukochaną i to pewnie dlatego była dziś tak niespokojna. Sprawiała wrażenie, jakby na niego czekała. Wilk pojawiał się u wilczycy kilka kolejnych nocy z rzędu, ale o spotkaniach tej dwójki wiedział tylko nauczyciel, który bacznie obserwował rozwój sytuacji i codziennie odnotowywał na piasku świeże wilcze tropy. Zauważał również zmiany w zachowaniu zwierząt. Myśliwi byli za to zrelaksowani i pewni, że ich pułapka jest niezwykle skuteczna, a wilczyca nie ma najmniejszych szans opuścić ją bez ich przyzwolenia. Za to nauczyciel doskonale wiedział, że coś się święci. Po wielu latach obserwacji tych pięknych, dzikich zwierząt był niemal pewien, że nadejdzie moment, w którym wilk zrobi coś spektakularnego i uwolni wilczycę z metalowych krat. Mijały dni, a mężczyzna codziennie monitorował sytuację z gęstych zarośli nieopodal klatki. Pewnego wieczoru myśliwi opuścili dom i najprawdopodobniej udali się na kolację do miasta. Nauczyciel jak zwykle pojawił się na miejscu. Kiedy zbliżał się już do klatki, nagle zauważył uciekającego z zawrotną szybkością wilka. Zwierzę biegło tak szybko, że mężczyźnie ledwo udało się go wypatrzeć w gęstwinach. Wilczyca nadal była w klatce. Z wielkim smutkiem patrzyła w oczy mężczyzny. Nagle z zarośli nauczyciela dobiegł szelest liści. Okazały wilk stał kilka metrów za jego plecami i wlepiał w niego swoje czarne oczy. Zwierzę nie zdawało się mieć złych zamiarów. Wilk raczej patrzył na mężczyznę tak, jakby mówił: proszę, wypuść ją. Ale nauczyciel uznał, że otwarcie klatki byłoby dla niego zbyt ryzykowne. Wpadł jednak na inny pomysł. Wskazał wilkowi miejsce, gdzie najlepiej jest wykopać jamę, przez którą mogłaby się prześlizgnąć wilczyca. Po tym jak wilk zrozumiał jego wskazówkę i zaczął kopać, mężczyzna oddalił się od klatki. Nie chciał swoją obecnością przyciągać uwagi niepożądanych osób. W drodze do domu postanowił, że wstanie o świcie i pojedzie sprawdzić, jak skończyła się ta historia dla pary wilków. Kiedy dotarł na miejsce, dokładnie tam, gdzie wskazał wilkowi idealny punkt do kopania ziemi, wyryta była wielka dziura. Pusta klatka oznaczała, że plan się powiódł i zwierzęta zdołały uciec przed śmiercią z okrutnych rąk myśliwych. To jednak nie koniec tej pięknej historii. Z wdzięczności dla mężczyzny zwierzęta zrobiły coś naprawdę niesamowitego. Obok klatki leżał Królik. Na początku nauczyciel bardzo się zdziwił, że wilki zostawiły za sobą taki kąsek, którym mogły się przecież najeść, ale już po chwili olśniło go, że królik to ich podzięka za pomoc w ucieczce. Wielu z Was powie, że ta historia jest nieprawdziwa, lecz pamiętajcie, że wilki to naprawdę mądre stworzenia. Ta opowieść pokazuje, że nie tylko potrafią bezgranicznie kochać swoich partnerów, ale również okazywać wdzięczność ludziom. To wszystko na dziś. Dzięki za obejrzenie. Jeśli podobała Ci się dzisiejsza opowieść, zostaw lajka i komentarz. Fajnie będzie, jeśli udostępnisz film na swoim Facebooku. Wtedy historia nie tylko trafi do większej ilości osób, ale też pomożesz mi rozwijać kanał. Do usłyszenia!